Kurwa.
Stój, stój! Stój, bo strzelam, stój, bo strzelam, Stój, bo strzelam, stój!
stój stój!
Wow! Ma aima chłop. Ja! Się kurwa admin spłakał, ja pierdolę.
Pierdolony Meksykańcu.
Szczególnie Kasyk, on nic się nie boi generalnie i grozi.
Twojego matkę nie boli, kurwa.
Aha.
Twojego, twojego matkę, twojego matkę.
Chcesz zginąć teraz? Spójrz tu, spójrz tu, śmieciu.
No strzel, no strzel.
Chcesz zginąć?
Tak,
Pytam się.
A chcesz, chcesz zginąć? Ale chcesz, tak?
Chcesz zginąć?
Tak, chcę zginąć, kurwa.
Dobra. Nie będę się z nim pierdolił.
No to jak chciał, no to trudno, no jego sprawa, no.
Oczywiście.
Jest pan Jerry Green?
Nie ma, nie żyje.
Ja dupia, dobrze. Co? Jak nie żyje?
Co?
Ty Green nie żyje?
No. Nie słyszałeś?
Nie, co ty? Czego widział kiedy? Wczoraj?
No dzisiaj rano.
No kurde, nie
No to do cipy jak nie ma Gryna.
Teraz nie będą mieć tego, nie?
Tornister, za ile będziemy mogli uciekać?
Za ile możemy wychodzić, panie szeryfie?
Moment. Jak gotowość jednostek jeden gotowe?
Ej, kurwa, lagi są. Lagi są. Słyszycie, kurwa? Laguje streama. Ja pierdolę, nie da się oglądać, kurwa. Lagi jak skurwysyn. No, nie da się, nie da się, kurwa, oglądać. Ogarnij te lagi, kurwa.
Chuj. O, wyjść też nie mogę!
No. No to... mm, Kurwa, no me wyciąga, dobra.
Co? Co?
Banana, nie? I banan w czekoladzie lodowej.
No.
No kurczę, to jest po prostu ten idealny, nie? I, i musisz go całego do buzi wziąć i wtedy czujesz, jak ci się rozpływa ta czekolada razem z bananem.
A, a jaka czekolada?
To jest,
Maczasz, maczasz śmietanie wcześniej, czy nie?
y, śmietana jest na sam koniec, nie? Jak już masz całego banana, to później masz śmietanę bitą, nie?
Aha.
E, dobra, Jessica Ho, bo chłopakom chyba na kemping śpieszno, namioty rozstawione.
Yy, no mi jeszcze się hajs nie zgadza, nie? To jak
Szybko się te lody pokończył, potopił.
Yy, no lody się nie topią, nie?
Mm.
Bo żebyś ci się nie topił, nie?
Mhm.
Rozumiesz, nie? No dobra. I ten, y, ty, a nie brakuje nam jednego czarnucha?
Nie, ale...
A no tak, no
Tak
Wiktoria?
O. Nie, no ja Mariolkę nie zdradzę.
A, a ja już ją zapóźniłem. Dobra, nieważne.
Co? Co zrobiłeś? Co zrobiłeś?
No, no nie, no kurde, kobieta mnie bije. Opy, pójdź mnie.
No.
Kobieta, y, trzeba ją uspokoić.
Pani Vanesso, spokojnie.
Zdradza Mariolkę.
No to co z tego?
Pierdlę go.
To co z tego?
To jest prawdziwy kryminalista. Ja nikomu nie złamałam żadnej kończyny, a on złamał jej serce.
A. No. A serce to narząd, nie kończyna.
O, jeszcze mnie będziesz poprawiał, tak? Jeszcze mnie będziesz poprawiał.
Pani Vanesso, to nie jest...
Taki jesteś?
Pani Vanesso, to nie jest koncert życzeń.
Taki jesteś? Nie będę tego słuchać. Nie będę tego słuchać. Jesteście okropni. Wszyscy.
Tak? Tak?
Nie będę.
Tak? Proszę mnie posłuchać, sekundka.
Nie będę cię słuchać.
Dobra, to adwokata nie będzie.
Nie chcę takiego adwokata.
Dobra.
To jest zdradziecka kurwa, a nie adwokat.
Ale w pasiakach chce pani chodzić, czy na paznokcie jechać?
Na paznokcie.
No to się proszę uspokoić. No. Y, już, proszę tu pana adwokanta se wejdzie.
Adwokanta, ja ci dam adwokanta.
No, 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 bo powiem Mariolce, że ją zdradzę.
Ja jej też powiem.
Chuj z nią.
<gasps>
No, słuchaj. Machnią tu. E, wiesz, dwa podpisiki. Imię i nazwisko, data urodzenia, kiedy ci na przykład tam, że nie wiem, no, jakieś stwierdzenie dwubiegunowe, chuj wie, co tam jeszcze będziesz miała. I walniemy, że jesteś jebnięta, kurwa, i cię puszczą, kurwa, na kaucji.
Mhm. Mhm.
dziesięć tysięcy. Ale jebniemy to, nie? I no i jebniemy potem u mnie w łóżku też.
Jebniemy to, no.
Yy, dobra, ja zabiorę papierki i mu pokażę.
No dobra, jak tak namawiasz.
Co tam, jak tam? Już wszystko?
I gitówka, gitówka zaraz będzie.
Do...
Gitówka, gitówka. To ja może tutaj.
No, to ja wchodzę.
Tutaj? To pan nie wchodzi jeszcze.
Nie, no nie, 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 ja, nie, proszę się.
Ale pan nie, o czekaj.
O, no, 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 no.
Nie, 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 no, no. Pan da jeszcze sekundę, mamy czas, mamy czas, spokojnie.
No ale to nie- na niekorzyść pani idzie.
To już nie moja wina.
Nie, to idzie bardzo na korzyść pani.
Ale no, ja tu są szyby i wszystko widać.
To pan się odwróci.
Nie, są ciemne, ja widzę stąd, że są ciemne.
A to są szyby weneckie, czy jakieś szwedzkie.
To pan mnie podgląda cały ten czas?
No przewidzimy, jak pani machała łapami. Dobra, y, panie adwokacie. Do jakiego konsensusu pan doszedł?
No jeszcze do żadnego, bo ona jest uparta cały czas. Ja, ja muszę z tym pogadać, da mi pan sekundę chwilę, no.
Tak, jestem uparta bardzo.
Dobrze. A ja wszystko widzę.
Nie ma problemu. Ty, to idzie w złym kierunku.
Bardzo. Poryczałam się już, kurwa.
Ej, ciekawe, czy to zrobi, jak, jak tak zrobię, czekaj.
Nie rób nic, kurwa, mam męża!
No to co? No to machnium, czekaj chwilę, czy machnium.
Dobra, ja się poddaję, proszę mnie stąd zabrać. A on chce mnie zgwałcić.
No nie.
No broń Boże, ja nie. Ona tak, ała.
No i co pan tu robi? Dobrze, proszę pana.
A wiecie pan, no, to są prawdziwi przestępcy.
No. Dociskam pana do ziemi. To chyba na tyle. Pan się rozbiera na komendzie. To pan sobie poczeka w oddzielnej celi. Do pana zaraz wrócę.
Przepraszam, czy to jest kolejny napad na bank?
Nie, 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 nie.
A na co?
Mamy zlecenie.
Mamy na ciebie zlecenie, ziomuś.
O, od kogo? Od szefa, że się z budki zwolniłem?
O, środki ostrożności musimy.
Ja nic nie widzę.
Jak w zamówieniu.
Wór na łeb i go do jeziora.
<laughs> Co jest kur...
Co on odpierdala, kurwa. Free content, widzowie, free content. A nie muszę nic robić.
Ty, a daty urodzenia moje zapominałeś.
Nie.
Jak punkty karne zero, jak mi zabrali prawko? A, no się zero, dobra.
A to już wystarczy.
Wać.
Jaką panię?
Nie, bo mam ten, ty, do wykonania, wiesz, jedną broń. No to pomagam P C Kelly to zrobić, kurwa.
Sasza, pozdrowisz Banię?
Bo to jest skorumpowany policjant i się wysługuje kolegami z osiedla.
Tak, pozdrawiam Banię, pozdrawiam ruskich.
Wiadomo, wiadomo. Który numer konta?
dziewięć cztery.
Dobra, to tam tak jak na mandacie sześć tysięcy, co nie?